Fatalnie się tu kopie. Zobaczcie, ja już tu sito wygiąłem. Potężne, grube sito. To monetka. Ale jakaż to monetka? Nie znam tej monetki. Bo coś dobrego widziałem w sicie. Pokaż, pokaż. Ja pierdzie. Ale piękne. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Moi drodzy, ostatnia niedziela ładnej pogody. Przyszłego tygodnia ma być już po 10-11 stopni, taka radykalna zmiana. Jedziemy dzisiaj nad jezioro, czekam na Dawida, jedziemy jego autem i teraz jestem ciekaw, czy po raz ostatni się utwierdzę w przekonaniu, że jakim samochodem jedziemy, ta osoba wykopuje złotko, w sensie który kierowca jedzie, ten wykopuje złoto. Jak <laughs> znów się potwierdzi po raz piąty, to po prostu padnę na cycę i uwierzę w ten zabobon. Dobra, czekam na Dawidka. Fajne jeziorko, 80 km od Augsburga. Mam nadzieję, że dzisiaj ładnie posypie. Widzimy się przy pierwszych sygnałach. Dotarliśmy na miejsce. Tak to wszystko tu wygląda. Tu nie wiem. Bardzo dużo łódek, jachcików. Ale fajnie to wygląda. Woda też w miarę, w miarę. Będzie można głęboko wejść. Ciekawy jestem, czy będą tak samo biednie w sygnały, czy nie. Jak myślisz, Dawid? Będzie dobrze dzisiaj?
Zobaczymy.
I tymi słowami przechodzimy do wykopek. Zaczynamy pierwszym sygnałem i sporej wielkości ołów. Bardzo ciężko się kopie, niby myślałem, że są luźne kamyczki, ale jednak nie, jednak jest taka lite pozlepiane jakimś badziewiem. Tu mam ładny sygnał, to zaraz sobie go wykopię. Kopałem ten właśnie sygnał i cały czas mi on uciekał, ale już go widzę na wierzchu. Jest. Okej, zryweczka. Tyle w temacie. Powiem wam, nie wiem, co to jest, ale ma wzorki. Dobra, to chyba raczej nic ciekawego nie będzie. Chociaż te wzorki tutaj coś przedstawiały wcześniej. Dobra, zaryzykowałem, otworzyłem. Nie wiem, co to jest. Strąg, cholera wie. Fatalnie się tu kopie. Zobaczcie, ja już tu sito wygiąłem. Potężne, grube sito. Tak są te kamienie, takie są sztywne. A mamy pierwszą monetkę, bodajże 10 centów. Fuh, a się nakopię dzisiaj.
Coś mi popiardywało. Okej, mareczka niemiecka. Rocznik 85. O, mój rocznik. Bardzo ładnie. Nawet fajny stan. Subcio. Widzę tu śrubkę. Dobra, śrubka wyleciała z podkładką. Była. No okej. Zobaczcie, jaki nabój. Ale to jest kurde. Krótki, ale gruby. FA1. Taki ma skrót. Dziwne kąpielisko. Te sygnały są jakieś niejasne. Tu mamy jakąś zawieszkę. Kolczyk, okej, dobra. Zobaczymy, czy to srebro. Ciężko powiedzieć, ale kolczyk jest. Ładny generalnie, nie najgorszy. Dobra jest próba. W tym miejscu. Pewnie 925. Później się przyjrzę, ale jest. Chyba będę miał monetkę w tym mule całym. Tak. Tak. 50 centów. Ładny sygnał 77. Zobaczymy, co to może być. No monetka. Ale jakaż to monetka? Nie znam tej monetki. Bardzo ciekawa monetka. Koning der Niederlands. Ach, 50 centów. Holenderskie. Fajnie nawet wygląda. Mamy jakąś panią z profilu. Trochę poleżała, bo tu widzę już jakieś naloty ma. Dobra, fajnie. Oj, gorąco mi się zrobiło, ale już po chwili wiem, że to monetka. 20 centów. Ale gorąco się zrobiło. Zmieniamy miejscówkę. Tutaj nic się nie dzieje. Bardzo ciężki teren w ogóle do kopania. Ja nie wiem, jedno jezioro. Kopiemy w jednym jeziorze, może nie wiem, szóste kąpielisko. I każde kąpielisko ma jakąś taką swoją specyfikę. Tutaj taka bardzo lita glina jest, nie?
No, albo są na początku takie kamyszki fajne, a potem jest...
Sitem nie do ruszenia.
W sumie są trzy zmiany terenu, bo jest muł na końcu, i skały takie i te kamyszki. A to są chociaż tyle, nie?
No dobra. No, taktyczna zmiana miejscówki. Jedziemy 3 km dalej. Może tam coś ciekawego wyjdzie. Nowe kąpielisko, takie dosyć ciche. Nie takie z tyloma ilościami ludzi. I pierwszy sygnał, resztki łuski już widzę. Wyciągnijmy to wspólnie. No i mamy taki kawałek łuski.
Sygnał bardzo wysoki i mamy tu błystkę. No okej. Dam firmy. Może to i dobra, może i nie. Nie wiem, nie znam się. Błystka jest, blaszka. Chyba coś dobrego widziałem w sicie. Cholerka wie. Nie, to raczej nie złotko. Nie, to jest taki pierścioneczek, pierdzioneczek dziecięcy. Nie. A czekajcie. Nie, to nie jest próba niestety. No tak on się prezentuje. Serduszko jest, ale i moje serduszko też szybciej zabiło. Trudno. Czego się śmiejesz?
Ty <laughs> wiesz czemu? Nie to auto.
<laughs> Nie to auto. O tak, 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 dobra. No dobra, no ale jest. No zobaczcie, takie sitko. Takie sitko. Chyba od herbaty parzenia. No okej, bardzo ciekawe znalezisko. Chyba mam zawieszkę, niby to serce, niby to M. Ale czy to jest coś ciekawego, czy tylko szajsowatego? Tego wam nie jestem teraz w stanie powiedzieć. Takie M. Chyba nie jedna z niewielu monet dzisiejszego dnia. 10 centów. Słabiutko w monetce. Kolejnego dnia, tym razem innego typu. Ołowiany ciężarek. Pokaż, pokaż. Ja pierdzie. Ale piękne. Srebro.
No.
O kurde. Z takim kamlotem fajnym.
Mhm. Jeszcze 45 mocno.
Mocno biło, dobrze?
Ale kopłem dopiero za piątym. Takie coś jeszcze. Nie wiem, co to jest.
Nie wiem też, ale jakie to ja pier...
Ale to też może być srebro albo ołów. Kolorystycznie.
Zobaczę zaraz jak bije, no ale i tak czy inaczej gratuluję tobie.
No.
Zajebiaszcze.
Ale gdzie jest ten kolczyk? A kolczyk taki okrągły, zwykły.
Mhm.
Srebrny.
No to gratuluję.
Mm.
<coughs> <coughs> Źle weszło. Nie w tą dziurkę. Co to było? Nakopani, pokopani. Nie poszło tak za ciekawie. Dawidowi na szczęście fajnie poszło. Wiadomo, śmieci pokazywać nie będę. Zobaczcie, jaka błystka, jaka blaszka wielka. Sreberko, taka zawieszka. Wszystko do oczyszczenia. Dwa serduszka. To jest srebrny kolczyk. Ta zawieszka, myślę, że to jest miedziuszka. W monetach masz euro 45 cent, 1 euro 45 centów. Tu masz babę z sadzonką, też w ładnym stanie. Czyli PRL-ka jest. Kuleczka, tu łuseczka. Tu nie wiem, co to może być.
Jakieś albo akcesorie wędkarskie, albo no, to co to kolczyk przecież nie jest.
No raczej nie. No i no fantem dnia u Dawida. Jest ta srebrna kieta.
Pamiętasz części Sagi?
Tak.
Taki kamień był Saga, czy coś tam, coś kojarzy, nie?
Ja nie kojarzę kamienia.
Serial.
Pijany byłem, jak to oglądałem.
Właśnie tak wyglądał ten kamień.
Bardzo fajny. Tutaj widzieliśmy próbę. Jest 925. To jakaś Parts of Four. Prawdopodobnie. Dobra, taka fajna kieta. Aż mi się nie mieści w kadrze. No, zepsuł jeszcze. Tak się prezentuje. Dawidek, to był dzisiaj twój dzień. Gratuluję.
No ale tradycja nie podtrzymała. Chyba że to będzie złoto.
No chyba, że to będzie złoto, jak się oczyści. Ja myślę na 90%, że to nie jest.
No to pewnością zobaczę.
Ciężkie jest, ale no. Może jak oczyścisz to tu z tyłu, może jakieś próby wyjdą, ale na moje to nie jest. Dobra, widzimy się na podsumowaniu w domku. No to witam Was na podsumowaniu. Na wstępie chciałbym powiedzieć, co wykopał Dawid. To srebro, ta srebrna kieta z tą zawieszką. Po czasie, jak sprawdziliśmy, okazało się, że to jest naprawdę strzał chyba roku. To jest kieta srebro z firmy Parts of Four i w środku na tej zawieszce to jest ametyst. Teraz zobaczcie tutaj na zdjęciu identyczna kieta na firmowej stronie kosztuje ponad 2300 euro. W zależności jak duży jest ten ametyst. Ten mniejszy jest po 2300, ten większy jest po Ponad 3000 euro. Więc strzał naprawdę jest fenomenalny. Dobra, teraz przejdźmy do mnie. Jak widzicie, śmieci sporo. Tutaj mamy ten cedzak, czy jak można tak powiedzieć, prawdopodobnie do herbaty. Tutaj akcesoria odzieżowe, jakieś śrubki, podkładki, dwa ołowie, jedna błyska, jedna blaszka. Tutaj zawieszka z 6 metalu, pierścioneczek dziecięcy z 6 metalu. Tutaj mamy po wstępnym takim tylko przejechaniu, przeczyszczeniu jedna marka z 1985 roku, a we współczesnym euro zaledwie euro 40. No dobrze, dziękuję Wam serdecznie za spędzony czas na moim kanale. Ja się bardzo cieszę, że Dawid miał taki fenomenalny strzał. Kieta za ponad 10 koła, no to już robi wrażenie. Dzięki jeszcze raz i do następnego.